O S B jest elementem konstrukcyjnym, nadający się do stosowania na podłogi, na ściany czy na pokrycie dachu. Tak jak mówiłem w, w punkcie informacji, informacji ogólnych, posiada również oś główną. I jak widać tutaj na tym slajdzie, musimy ją odpowiednio montować. Montujemy ją prostopadle osią główną, prostopadle do legarów, do podpór. Takie są zasady montażowe. Ona ma wtedy największą, największą wytrzymałość. Jak również montujemy ją na tak zwaną zakładkę, cegiełkę, czyli naprzemiennie. Zaczynamy pierwszą, warstw-, pierwszą warstwę od całej płyty i następną warstwę od już połówki, czyli ona musi za, e, naprzemiennie zachodzić. Ważne jest, aby dopasować również rozstaw tych legarów do standardów długości płyty dwa i pół metra, czyli rozstaw musi być tak dobrany, aby łączenie krótkiego boku było na, e, na legarze. E, to są ważne informacje. E, należy również przestrzegać zasady montażu odpowiedniej ilości łączników budowlanych, czyli wkrętów i gwoździ. Jak widzicie Państwo tutaj na łączeniu płyt mamy co piętnaście centymetrów, na warstwach pośrednich, na legarach pośrednich co trzydzieści centymetrów. Ta ilość wkrętów musi być zachowana. Jeżeli używamy płyt na ostre krawędzie, musimy wykonać odpowiednie dylatacje dookoła płyty, dookoła ścian. W ogóle dylatacje są bardzo ważnym elementem podczas montażu płyty. Bez dylatacji nie można montować płyt. Płyta O S B jest materiałem drewnopochodnym i rozszerza się liniowo przy zmianach wilgotności. Jeżeli nie będzie miało tych miejsca do rozszy-, na rozszerzalność, to wtedy może ulec deformacji. Do montażu używamy gwoździ skrętnych albo pierścieniowych. Nie można używać gwoździ gładkich, gdyż ona podczas pracy, podczas użytkowania te gwoździe mogą wychodzić na zewnątrz. Jeżeli chodzi o wkręty, to bezwzględnie trzeba stosować wkręty przystosowane do płyt drewnopochodnych. Tak? To są wkręty odpowiednio zabezpieczone, natomiast nie wolno stosować wkrętów fosfatowanych, takich jak używa się do płyt kartonowo-gipsowych. One służą zupełnie do czegoś innego. One mają za zadanie przymocować do drewnianej łaty ściennej miękką płytę kartonowo-gipsową. I kształt tego łba jest taki, aby właśnie przytrzymać miękki materiał. Stosowanie takich wkrętów do płyt O S B jest niedopuszczalne i zabronione.
Płyta O S B zamontowana już na stropie, tak jak widzicie Państwo, musi mieć odpowiednio zabezpieczona przed działaniem warunków atmosferycznych, ale również przed działaniem wilgoci. Tak jak tutaj na stropie w przestrzeni wentylowanej jest pokryta odpowiednią wiatroizolacją firmy Tyvek. Płyta O S B w konstrukcjach już budowlanych powinna być dodatkowo zabezpieczona wiatroizolacją. Ona nie może być bezpośrednio narażona na warunki atmosferyczne i na działanie również, tak jak tutaj, wilgoci. To, co było w normie, że płyta O S B może być stosowana na zewnątrz, ale pod przykryciem, czy my musimy ją zabezpieczyć. Proszę zobaczyć, również ważna informacja, jeżeli nakładamy warstwę na warstwę płyty, tak, czyli mamy jedną warstwę położoną i chcemy pogrubić tą warstwę następną, następną warstwą płyty, to musimy ją robić prostopadle do poprzedniej warstwy, czyli naprzemiennie układać te płyty. Płyty przy zastosowaniu na um, większych rozstawach legarów niż to jest przewidziane, bo zgodnie z, z obliczeniami rozstaw legarów dla płyty O S B powinien być w granicach pięćdziesięciu albo sześćdziesięciu dwóch centymetrów. To jest optymalny rozstaw legarów. Jeżeli mamy większe rozstawy, musimy tworzyć odpowiednie systemy podpór pod płyty i można to wykonać albo nawierzchniowo na legarach, zrobić podpory, albo w wysokości danego legaru. Tutaj akurat w, tej, w tym rozwiązaniu nie ma ryzyka, że zmniejszy się wysokość pomieszczenia.